Uwaga. I ruszyły! Na ostatniej pozycji Via Verdi Cossack, na czele Dostatok. Na drugiej pozycji Kentaur, blisko tam jest Equilin razem z Celtisem, Pion, Boogie Woogie i Via Verdi Cossack i wejście w pierwszy zakręt. Dostatok. Dostatok, Kentaur. Na trzeciej pozycji Equilin, Celtis, Pion, Boogie Woogie i Via Verdi Cossack. I do celownika zostało równe dwa kilometry. Dostatok na czele. Kentaur Cossack na drugiej pozycji, odstęp Equilin i tam dwa konie łeb w łeb, Celtis razem z Pionem, odstęp Boogie Woogie i niewielki odstęp Via Verdi Cossack i wyjście na przeciwległą prostą. Nadal na czele stawki galopuje Dostatok, Kentaur Cossack. Te dwa konie mają przewagę nad galopującym na trzeciej pozycji Equilinem. Następnie Celtis, tuż przy nim Pion, odstęp Boogie Woogie i Via Verdi Cossack. Dostatok, Kentaur Cossack, odstęp Equilin, Celtis, razem Boogie Woogie i Pion i na ostatniej pozycji Via Verdi Cossack. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Dostatok, Kentaur Cossack, odstęp Equilin, Celtis, odstęp Boogie Woogie, tam razem na końcu trzy konie galopują, Boogie Woogie, Pion i Via Verdi Cossack, blisko siebie. Nadal Dostatok powiększył przed przewagę nad galopującym na drugiej pozycji nadal Kentaurem Cossackiem. Trzeci jest Equilin, za nim Celtis, odstęp Boogie Woogie, niewielki odstęp Kentaur i Pion. Pion w tej chwili jest zdecydowanie na ostatniej pozycji, osiemset metrów do celownika, poprawia Dostatok i ma coraz większą przewagę nad Kentaurem Cossackiem. Następnie poprawia nieco Celtis, jest już na trzeciej pozycji, czwarty Equilin, odstęp na końcu, w odstępie galopuje Pion, wyjście na prostą, wyprowadza Dostatok z ogromną przewagą. czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika, Dostatok jest pierwszy, Kentaur Cossack drugi, finiszuje Celtis, nadal Dostatek, Kentaur na drugim, drugiej pozycji i na trzeciej Celtis. Dostatok, dwieście metrów do celownika, Dostatok, nadal Dostatok, Kentaur Cossack jest na drugiej pozycji, Dostatok jest pierwszy i tego wyścigu nie przegra. I celownik Dostatok, Kentaur, Celtis, Equilin, Via Verdi Cossack, Boogie Woogie i Pion.